Cześć, tu Lady Makeup. Zapraszam na obejrzenie pierwszego filmiku z makijażem sylwestrowo-karnawałowym, odsłona różowo-fioletowa. Życzę miłego oglądania. Makijaż oka rozpoczynamy od nałożenia takiego bardzo intensywnego, jaskrawego cienia różowego. I ten cień nakładam przy pomocy takiego większego pędzelka z firmy Maestro. Jest to rozmiar 320, rozmiar 14. I tym pędzelkiem nakładam, tak jak już Wam pokazałam, ten bardzo jaskrawy cień. Nabieram odrobinę tego cienia i dociskam do powieki ruchomej, ponieważ jest to bardzo intensywny kolor i zależy mi, aby on mi się nie osypał na resztę twarzy. Nabieram zawsze minimalną ilość tego cienia i równomiernie rozprowadzam go na powiece. Czyli cała powieka ruchoma, a także wyjeżdżam powyżej na powiekę nieruchomą, tutaj na kość Joachima. I rozcieram ten cień tak na okrągło, można powiedzieć. Ten sam cień aplikuję również na dolnej powiece. Robię to przy pomocy innego pędzelka, takiego grubszego, grubszy cienki. Tak jak już wspomniałam, aplikuję go wzdłuż całej dolnej powieki. Teraz zmieniam pędzelki. Pędzelek Maestro 493. I tym pędzelkiem wykonam również najważniejszą część makijażu, można powiedzieć, czyli ala na kształt banana ciemniejszym kolorem. Dla przyciemnienia kolorem, którego użyję, będzie również kolor cień z Manny, przepraszam. To był ten jaskrawy, a tu ten kolejny cień od zewnętrznej części to jest ten cień, którym wykonam makijaż powyżej powieki ruchomej. Czyli nabieram ten cień. Nadmiar oczypuję o rękę i wykonuję przyciemnienie w tym miejscu.
Dojeżdżam do samego nosa, wewnętrznego kącika oka. Czyli ten cień aplikuję powyżej powieki ruchomej, wzdłuż całego oka. Tak, do tej szerokości myślę. I za każdym razem, jak nabieram ten cień, zawsze nadmiar staram się o coś oczepać. <laughs> Akurat o rękę w moim przypadku. I tym cieniem dojeżdżam prawie aż pod łuk brwiowy. Teraz kolej na ciemny cień. Ciemny, czyli czarny. Czarny cień również z palety Manley. I ten sam pędzelek Maestro 493, taki napuszony. Nabieram odrobinę tego czarnego cienia. Tak samo jak z poprzednim cieniem. Nadmiar troszeczkę ocieram o rękę i rozpoczynam przyciemnianie makijażu. Zaczynam od zewnętrznej części oka i robię taką ciemną poświatę do mojego makijażu. Czyli podążam w tym samym kierunku jak poprzednim cieniem, czyli powyżej powieki ruchomej. Jednocześnie staram się nie zakryć aż tak bardzo tego cienia różowego, czyli nie wyjeżdżam aż po całą górę. Z cieniem czarnym idzie bardzo łatwo przeholować, także również nabieram go w minimalnych ilościach i dokładnie rozcieram. Robię to długo i powoli, ale dzięki temu te cienie nie pruszą mi się na twarz. Tak, jak już zapewne wiecie, jest bardzo kłopotliwe później do wytarcia. Czyli precyzyjnie rozcieram ten czarny cień, wręcz tak łączę je z tym cieniem różowym. <clears throat> I dojeżdżam do wewnętrznego kącika oka. I tu również dosyć dużo aplikuję tego czarnego cienia.
Na razie cienia czarnego mamy dosyć. Biorę kolejny cień, tym razem jest to cień z nowej takiej polskiej marki kosmetycznej z Kobo. Jest to niezwykle trwały, intensywny i wyrazisty kolor oczu, piękny metaliczny połysk. To wszystko gwarantuje nam ten cień. Cień Kobo Professional Fashion Eye Shadow. Wersja metaliczna. Kolor nazywa się Raspberry Pink 203. I tym cieniem chcę nadać metaliczny połysk mojemu makijażu oka. Także nabieram również ten cień na ten sam pędzelek i aplikuję go powyżej moich wcześniejszych tutaj malunków, że się tak wyrażę. I trochę tutaj również w tej części. Widzicie, jak trochę to oko inaczej błyszczy. Dobra, tego cienia nam wystarczy. Powracam do mojego pierwszego pędzelka, czyli tego szerokiego i nabieram biały cień. Biały cień również z Manli, on jest lekko perłowy. Nabieram ten cień po to, aby rozjaśnić troszeczkę tą moją środkową część powieki ruchomej oraz miejsce pod łukiem brwiowym do rozświetlenia. Teraz kolej na brwi. Brwi przyciemniam. Wcześniej troszeczkę zakryłam tą wewnętrzną część brwi podkładem. Teraz obrysuję kąt brwi pędzelkiem skośnym i czarnym cieniem. Czyli delikatnie poprawiam zarys brwi. Brwi mamy już prawie idealnie zrobione. Powracam do tego pierwszego cienia, czyli tego jaskrawego. I ten jaskrawy cień w minimalnej ilości zaaplikuję tuż właśnie pod brwią.
Brwi zrobione, przystępuję do rysowania kresek. Kreski wykonuję kredką Soft Eyeliner z firmy Malu Wilds. Rozpoczynam od kreski na dolnej powiece. Rozpoczynam ją od wewnętrznego kącika oka i rysuję kreskę w linii wodnej. Zaraz ją rozetrę pędzelkiem. Teraz kreska na górnej powiece. Narysowałam kreski, ich końcówki lekko wyciągnęłam ku zewnętrznej strony. Teraz między jedną a drugą kreską nałożę ten sam jasny cień, najjaśniejszy różowy, który nakładałam w pierwszej kolejności. Pędzelkiem takim kulistym zaaplikuję ten cień. A tym puchatym pędzelkiem, którym nakładałam większość cieni, również nakładam jeszcze raz ten różowy cień i lekko rozetrę go koło skroni. Tak jak widzicie z tej drugiej strony, dla takiego przydymienia. Dobra, czyli to sobie rozcieramy. Teraz kolej na brokat. Brokat bardzo różowy, intensywny, z firmy NYX. Nazywa się Hot Pink. Taki bardzo gorący różowy kolor. Brokat przy pomocy Pure Pigment Liquid Base, czyli takiej bazy z firmy Kobo, zaaplikuję właśnie ten brokat. Czyli odsypuję sobie w coś trochę tego brokatu i aplikuję ten brokat w wewnętrznym kąciku oka. Robię taką dosyć dużą kulę pod brwią. Takie mam trzy miejsca tutaj. I również trochę tego brokatu między kreseczkami.
Jeśli uznacie, że to dla Was za mało, możemy palcem ten brokat zaaplikować na środku ruchomej powieki. Wytuszowałam bardzo mocno rzęsy, pomalowałam usta na różowo, w odpowiednim odcieniu do reszty makijażu. Wykonturowałam policzki różowym różem oraz dodałam dużo, dużo brokatu. Całość wygląda następująco. A z moim dodatkiem na włosach, modnym czepeczkiem, wygląda to tak. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu moja propozycja sylwestrowa. Dzięki za oglądanie.